Czego?
Dzień dobry. Przybywamy z żoną z Nazaretu. Szukamy miejsca, gdzie moglibyśmy odpocząć i spędzić noc. Może moglibyśmy?
Nie ma takiej opcji. Nie ma dla was miejsca. Zobacz, człowieku, ile tu jest ludzi. Nie ma gdzie szpilki wsadzić.
Bardzo proszę, nie potrzebujemy wiele. Moja żona jest w ciąży, musi gdzieś odpocząć.
Co mnie obchodzi jakaś ciąża? Myślisz, że ja nie wiem, jak to jest być w ciąży? Sam kiedyś byłem ciążą. I co? Przeżyłem. Ona też przeżyje. Idźcie gdzie indziej.
Halina, otwórz drzwi!
Ty też możesz otworzyć. Całe życie będziesz tak leżał i gapił się w ten telewizor, już nawet trudno ci wstać z kanapy, żeby zobaczyć, kto przyszedł.
Wiesz, że o 18 leci Ukryta prawda. Przecież muszę wiedzieć, jak funkcjonuje świat. Tłumaczyłem ci to!
Jasne, tłumaczyłeś. Ta ukryta prawda to jest ostatnio ważniejsza niż ja. Będzie chciał, żebym mu kiedyś ogórkową zrobiła. Ach, ten mój stary. Witajcie, kochani, o co chodzi?
Szukamy noclegu. Może znajdzie się pani jakieś miejsce dla mnie i dla mojej ciężarnej żony?
Jesteś w ciąży, dziecko? Ojej, naprawdę bardzo chciałabym wam pomóc, ale niestety mam chorego męża. Przepraszam, ale nie mogę was przyjąć. To byłoby dla was niewygodne, mieszkać pod jednym dachem z takim człowiekiem. Nie chcę, żebyście czuli się niezręcznie.
Och, z tym nie ma problemu. Pomogę pani w czym tylko będę mogła. Tylko proszę nas przyjąć na tę jedną noc.
Muszę zrobić bardzo, bardzo dużo rzeczy. Za dużo, kochani. Przepraszam. Mleko mi kipi. Zostawiłam żelazko na gazie. Poszukajcie innego miejsca, dzieci.
Ludzie nie są źli, tylko drzwi zamknięte. Śpi, kochanie, śpi, dzieciąteczko święte.
Jeszcze kilka chwil, trzymaj się do rana. Śpi pod sercem, śpi, tak cię prosi mama. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas do siebie. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas do siebie. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas. Miejsca tutaj brak, ślepy świat na miłość, noc Gwiazd, to nam się nie śniło.
W sercu ból i żal, mogło być inaczej, wciąż idziemy w dal, smutni jak tułacze.
Boże, Ojcze w niebie, przytul nas do siebie. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas do siebie. Boże, Ojcze w niebie, przytul nas.
Chłód nocy, nikogo do pomocy, lęk, ból, strach, syneczku, urodzi się w żłóbeczku.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i głodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić.